Elo, tu Kuba osiemdziesiąt pięć i czemu tam się zaś pali? Elo, tu Kuba osiemdziesiąt pięć, więc w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie zresztą gramy w Minecraft w butelkach i jak widać Mob Grinder mi tam działa i to dobrze. W ogóle ostatnio tak sobie tutaj, a w ogóle dzisiaj nie gramy na Lunarze, bo mi się nie chciał coś włączyć. I ostatnio sobie kopałem, tu tyle kobra nakopałem i drewna. Tak się kopię, jak mi się nie chce, obracam się, a, las, a całe drzewa mi się palą. <laughs> Ej, nie odstawiłem ich, ale trzeba nazbierać sadzonki. Ale ten klocek tu mi się podpala, nie wiem czemu. To przez te skrzynie? <clears throat> Dobra. Ale nieważne, my robimy domek i w sumie możemy zrobić go tutaj. Bo tu jest tak nawet sporo miejsca. W ogóle dopiero wróciłem z praktyki. Kuba, nie zapomniałem kilofi. Wróciłem dopiero z praktyki i zacząłem nagrywać, więc jak nie wiem, coś głupiego zrobię, to się nie dziwcie. A pierw może zabijemy te moby. Jak widzicie, jest tu ich dużo, ale trzeba uważać, bo jak się podchodzi, to może creeper wybuchnąć. Kiedyś to zautomatyzuję. Ale by mi zombiak wyszedł. Właśnie dlatego, że tutaj lądują, muszę zautomatyzować. Ale to kiedy? A właśnie, pozwolę sobie wziąć diamenty i żelazo. Żeby mieć lepszy kilof. Zresztą nawet mogę wam tu pokazać. Nie pamiętam, czy dwa robiłem, czy jeden. Y, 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 y. Gdzie to? A nie, to, to tu będzie. Przedmioty. O, dwa kilo. A nie, dobra, dobra. Myślałam, że trzy temat to do siekiery. Dobra, zajmijmy się tą podstawą na domek. W ogóle ja mam już pomysł na ten domek.
Taki, w sumie zrobię taki standardowy, yy, nie za duży, bo i tak nie będziemy, no nie będziemy za bardzo człownie mieć, więc niepotrzebny nam duży. Yy, Kurde. Ja widzowie, zasłonię sobie okno. I nadal już zostać. Dobra. Lecimy dalej. W ogóle dzisiaj przyciszyłem Minecrafta do yy, nie, do jednego procenta. Jak będzie znowu głośno, to będę musiał zaraz zero procent. Więc jak będzie jakiś creeper się zbliżał, to jest szansa, że go nie usłyszę. A co do rozwalonej butelki... O! O creeperze mowa. O, nie mam tu opcji fajne. Co do butelki, to tą rozwalamy. I może w następnym odcinku nawet ją rozwalimy. Zobaczymy. W ogóle to rozwalenie butelki w sumie to był mój pomysł, bo kiedyś pamiętam, że jak jeszcze na telefonie nagrywałem, to miałem właśnie takie zadanie, by na by butelkę trzeba rozwalić wtedy chyba rozwaliliśmy wodną i zaś się te psy rozczekały. Jakbym, jakbym miał wybrać moment nagrywania, żeby nie było słychać szczekania tych psów, to ja bym nigdy nic nie nagrał, bo one nawet w nocy umieją szczekać. Dobra, bierzemy drewno i zaraz wam pokażę, jaki mam plan. Yy, właśnie, jaki mam plan. Yy, wtedy by to było równo, chyba tutaj będzie. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Może sobie podwójne chyba będzie lepiej wyglądać, ale wtedy muszę to przesunąć. Czy ja nie miałem siekiery? Oczywiście, że miałem, nawet dwie mam. Nawet pewnie trzecia by się pojawiła, nie?
Co prawda to jest na skraju wytrzymałości, ale kto by się tam tym przejmował? O! No to teraz chyba muszę się przejmować. Chociaż tak, chociaż nie, tak chyba będzie nie za bardzo. Przecież mówiłam, że mam pomysł na ten domek. Chyba jednak nie mam pomysłu. Hmm. Zróbmy to tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery tu wejście. I tutaj będą tak deski. Może na trzy, potem na dwa, cztery, pięć. Tu będzie raz, dwa, trzy, cztery. Taki domek, bo tu większego nie potrzebujemy. Jeśli tak wydaje mi się, że ten będzie za duży. A i ogólnie nie wiem, czy plany zbieram na później, czy na tym, znaczy na później, czy poza odcinkiem, bo na tym na pewno nie. I teraz hop, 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 raz, dwa, trzy. I kurde, przecież ja, ja mam mało piasku. A dobra, tam jest piasek. Tam jest piasek, dobra, jednak mam go dużo. I teraz y, jeszcze będę chciała zrobić coś tak. A bo tu jest to. Tak, i, a nie, chwila, to jest nierówne. Znaczy nierówne, no nie. Równej wysokości. Hop, hop, hop. Hop. Dobra. Teraz coś takiego. Chwila. Dobra. Żeby to było. Hop. Hop. Chwila. Jednak te nierówne podpórki nie było dobre. A może? Nie no. Nie no, dobra. Robimy kwadrat po prostu. I tak ten domek nie jest, nie musi być jakiś mega ładny, bo przypominam, że mamy tylko w nim gdzie przespać i w przyszłości mieć jakiś magazyn. Nie no, w sumie magazyn jest duży. W sumie niepotrzebnie teraz zrobiłem to.
Bo z góry nie będzie tego widać. Ale jak już mam to pełnić, to zaraz tam wejdziemy. <laughs> Noc idzie. Może tym razem przetrwam, bo mamy dziesięć minut nagrywania jeszcze. Ale jeju, ten czas się już szybko leci. Jak się nagrywa. Ale, ale pomyśleć, że kiedyś umiałem nagrywać po paręnaście odcinków na dzień. Teraz bym nie dał rady. Czy nie, to że nie dałbym rady, bo w sobotę i niedzielę bym dał radę, ale no teraz za bardzo też. No wtedy wracało się ze szkoły w sumie i się nagrywało. To jeszcze było na moim starym kanale. Kiedy to było? To było już siedem lat temu. Wow. Hopa do wody. Chcesz próbować nie zginąć? Wydaje mi się, że to wejście będę niszczył. Bo w sumie tak nie podoba mi się za bardzo. Hm. Ale na razie niech zostanie. Zrobimy coś takiego i ja wiem, że ten dom nie będzie ładnie wyglądał, ale jak mówię, on nie ma wyglądać ładnie, po prostu ma być. Hm. Było po prostu, mamy zadanie wybudować dom. I właśnie to robię. Jakby to był zwykły survival, to bym zrobił lepszy dom. Zrobiłbym podobny jak na moim świecie. A co do survivala, możliwe, że kocia przygoda wróci. Nie wiem, czy to mówię, czy nie. Ale to, że wróci, nie znaczy, że wróci na długo. No i bo może być tak, że mi się szybko znudzi. Hop, hop, hop. I myślę, wejście jest dobre i myślę, że tu może być hop, takie coś. Robimy dach i domek prawie gotowy. Tylko jeszcze podłogę. Tylko tak się zastanawiam, czy mamy jakieś inne drewno w okolicy? To mamy. Hmm. Co prawda to nie jest chyba ciemny dom.
Ale może się wpasuje kolorystycznie, chociaż tam może być teraz masa mobów. No ale dobra, idziemy, ale pierw musimy zrobić siekierkę, bo zaraz ta nam się zniszczy. Dobra. Teraz pytanie, jak szybko umrę? Nie ma chyba tu mobów. Dobra, wykopię na razie jedno. To jest tropikalne. Zrobimy tutaj taką małą symulację. No, nie jest źle. W sumie. Zaraz pewnie jacyś eksperci się wypowiedzą, że to wygląda tragicznie. Ale o gustach się podobno nie rozmawia, tam nie, dys nie dyskutuje. Będziemy też dzisiaj parę pni zostawić na kakao. Po co kakao nam? Nie wiem. Tak po prostu. To myślę, że nawet jak nie dokończymy teraz tego domku, to w następnym odcinku nie zajmie nam dużo. I to wtedy będziemy mogli ten zniszczyć tamtą butelkę. Dobra, tu jeszcze są te. Tyle drewna może starczy. Hop, hop, hop. Ej, noc zachodzi. Jest szansa, że przeżyjemy zaraz noc i w ogóle, że przeżyjemy pierwszy odcinek historii. Ja wolę już na tym stać.
Bo wszystko się może zaraz tu wydarzyć. Może, nie wiem, pojawić się tam szkielet, który mnie zabije. Nie no, nie pojawi się raczej, bo zrobiłem oświetlenie. Ale kto wie, może się kiedyś pojawi. W ogóle nagrywa mi się to wszystko, bo ja tak nagrywa się. Bo ja w sumie tak gadam, gadam, a nie wiem, czy się nagrywa. A widzicie? W sumie trochę zbyt ufny jestem chyba temu no, laptopowi. Celowi aż tak nie ufałem. Co sekundę sprawdzałem, czy się nagrywa. Ale w sumie to się dziwić. Ale w sumie tu też powinienem co jakiś czas patrzeć. Dobra. Teraz przydałyby się... No dobra, ten dom nie jest ładny. Wiem. <laughs> Ale no. I tak pewnie w nim za bardzo nie będę. Po prostu było zadanie zbuduj dom, zbudowałem. Teraz musimy piasek zrobić. I tam jest skrzynka. I trochę się tego obawiam. A ja tu byłem chyba. Znaczy na pewno tak byłem. E, łopaty nie mam. Ja się muszę o takich rzeczach, dobra, weźmy sobie tą złotą. Teraz breaker. Czemu to nazwali tak, jakby to był tryb ten adventure? Dobra, ale tyle piasku nie starczy. No. Stamtąd by można było wziąć. Znaczy, trzeba wziąć. O, kolejne są. I ten, ale żeby wziąć... Oj, to nie będzie takie trudne, łatwe. Chciałam powiedzieć, to nie będzie takie trudne. To będzie trudne. W ogóle idzie dzień. Więc jesteśmy uratowani. Znaczy jeszcze nie. Musi tak porządnie dzień wstać. Czyli musi być całkowicie błękitny. No. A ja tutaj ryzykuję, bo ja zgubiłem. Nie.
O! A, tu była dziura. Panikowałem trochę. Panikowałem, że oni, że zaraz umrę. O, i łopata się skończyła. Ale wstał dzień. Oficjalnie przeżyliśmy noc. I odcinek jak na razie, chociaż to wie, co się jeszcze może wydarzyć, ile w ogóle my tu tych okien potrzebujemy. Raz, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, dwa, siedem, pięć, dwa, dwa, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czterdzieści. Hmm, hmm, hmm. Oj. Trzeba łopatki, trzeba kopać czterdzieści, a najlepiej trochę więcej, bo wiadomo, jak to ze szkłem jest. Aha. Właśnie się czas skończył. No to cóż, nakopiemy w następnym odcinku. E, a pierw e, odwiedź raz buduj do... A nie, jeszcze tego nie miałem rozwalać. Kurde, przecież jeszcze tego nie zrobiłem. Zbuduj, jeszcze go nie zbudowałem. Zbuduj dom. Y, czy... W ogóle to zastanawiam się, czy ma sens, bo jeszcze nie widziałam fajnej butelce głowy kaktusa. I to też nie wiem, bo to stara mapa i tutaj, jak mówiłem, trzeba mieć rzeczy, których no, raczej nie zdobędę. Stół do zaklęć, metal załatwi teren, przetrwaj noc. To chciałem. Trzymajcie tutaj. Dobra. A w międzyczasie chciałbym się z wami pożegnać. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Że chcecie więcej w następnym tygodniu, o ile nie zapomnę znaleźć gier, pojawi się na mój drugi kanał odcinek. Jak nie znajdę, to pojawi się na tym, a ja się z wami żegnam. Pa! Cześć!